Czy kiedykolwiek słyszeliście, że 8-kilometrowa kometa ma uderzyć w naszą planetę we wrześniu tego roku, prowadząc do katastrofalnej zagłady? Natknąłem się na kilka artykułów oraz filmików w internecie, w których twierdzono, że nawet NASA to potwierdza. Jednak tak naprawdę jest to dalekie od prawdy. Szukałem dalej i znalazłem dobry artykuł w tym temacie na stronie zwanej Guardian Liberty Vice. Dla zainteresowanych zamieszczę link w opisie. Zdaje się to być nową wiarygodną stroną informacyjną. Przejrzałem całą zakładkę o nas i nie znalazłem informacji o satyrycznym charakterze tej strony. Jest tam nadmienione, że samozwańczy prorok o imieniu Efrain Rodriguez zapoczątkował to twierdzenie, ustalił, że bardzo duża asteroida lub kometa uderzy w Ziemię we wrześniu między 15 a 28. Określił także, że kometa powinna uderzyć w okolice Puerto Rico, a także, że wywoła ona liczne trzęsienia ziemi, tsunami i uaktywni wulkany na całym świecie. NASA ogłosiła, że ta teoria jest bezpodstawna. Natomiast rzecznik NASA powiedział, że biuro nie jest świadome oraz że żadna kometa czy asteroida, która ma zderzyć się z Ziemią we wrześniu tego roku, nie jest śledzona. Rzecznik dodał także, że śledząc informacje dostępne w NASA, nie oczekuje żadnej komety czy też asteroidy, która by miała uderzyć w Ziemię przez następne kilkaset lat. Kolejną stroną, którą uważam za wiarygodną, jest Mail Online. Strona ta potwierdza te informacje. Dodaję tylko, że twierdzenie Efrain Rodrigueza bardzo szybko się rozprzestrzenia, co zmusiło NASA do głośniejszego mówienia o niewielkim prawdopodobieństwie tego wielkiego zdarzenia. W rezultacie dało mi to stuprocentową pewność, że we wrześniu nie będzie zagrożenia ze strony jakiejkolwiek asteroidy, a sam Rodriguez jest fałszywym prorokiem. Tak swoją drogą, czy prorok nie znałby konkretnego dnia, zamiast ram czasowych, w których coś ma się wydarzyć? Biblia przestrzega nas przed fałszywymi prorokami w czasach ostatecznych. Na przykład w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale, wersecie 11 czytamy: Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą. Myślę, że warto także wspomnieć o innych współczesnych fałszywych prorokach, którzy głoszą koniec świata we wrześniu tego roku. Na przykład Mark Blitz i John Hagee twierdzą, że czwarty czerwony księżyc, który ma się pojawić 28 września tego roku, jest prawdopodobnie znakiem powtórnego przyjścia Jezusa. Wydało mi się także interesujące, że papież Franciszek zaplanował wizytę w Stanach Zjednoczonych właśnie we wrześniu 2015 roku, w dniach od 22 do 27. Jednym z miejsc w jego planie podróży jest Biały Dom. Złoży także wizytę podczas posiedzenia Kongresu Stanów Zjednoczonych, odwiedzi także siedzibę ONZ, a także weźmie udział w Generalnym Zgromadzeniu ONZ. Mógłbym się założyć, że papież nie zmarnuje czasu, promując niedzielny odpoczynek jako rozwiązanie problemów na całym świecie. Tym samym zwróci oczy świata na niedzielę, która jest agendą Kościoła katolickiego, odkąd Kościół katolicki uznał ten dzień jako znak swojej władzy i autorytetu.
Nie wspominając już o tym, że papież Franciszek jest jezuitą. Powodem, dla którego zakon jezuitów został powołany, było rozpoczęcie kontrreformacji w Kościele rzymskokatolickim, by wrócić mu władzę jak za dawnych lat średniowiecza. Co więcej, gdybyście nie wiedzieli, proroctw dotyczących czasów końca obraca się wokół Watykanu i Stanów Zjednoczonych. Rozdział 13 Objawienia Świętego Jana wskazuje, że będą ze sobą współpracować w celu wprowadzenia znamienia bestii poprzez łamanie przykazań i narzucenie niedzieli jako dzień święty. Zacznie się to właśnie w Ameryce, a później rozprzestrzeni się to na cały świat. Poprzez docieranie do tych informacji mam wrażenie, że szatan próbuje nas ściągnąć na boczny tor od prawdziwych problemów poprzez te właśnie fałszywe proroctwa o końcu świata we wrześniu. Może te przepowiednie o asteroidzie oraz o czerwonym księżycu są tylko przykrywką, by odwrócić naszą uwagę od papieskiej wizyty w Stanach Zjednoczonych i tego, jak ona może przyczynić się do wypełnienia proroctw o końcu świata. Czas pokaże. Miejmy oczy otwarte. Widocznie fałszywy prorok Efrain Rodriguez rozpoczął sensacyjne twierdzenie, że kometa wleci w Ziemię, niszcząc ją we wrześniu 2015 roku, że aż zajęła się tym NASA w celu uspokojenia ludzkich obaw. Inni indywidualiści twierdzą, że Jezus może powrócić we wrześniu wskutek czwartego czerwonego księżyca, który osiągnie swój szczytowy punkt 28 września. Jest także interesujące to, że papież Franciszek zamierza odwiedzić Stany Zjednoczone w tym czasie i obie te moce, Watykan i Stany Zjednoczone, wypełnią proroctwo o znaku bestii w czasach ostatecznych. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeśli Ci się podobało, polub i udostępnij. Jeśli jesteś nowy, śmiało subskrybuj. Więcej filmików pojawią się niebawem. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat Bożego Słowa, w opisie znajdziesz linki do darmowego studium. Bożych błogosławieństw.